Nie ma to jak przedwieczorna brutalność wobec zwierząt. No cóż, ich dalej nie ma, to ja idę spać. Dobranoc, Creeper. Creeper?
What the hell?
Pieprzony Creeper, zbanuję go w CS-ie.
Znowu ty?
Nie pyskuj, cwaniaczku.
Spieprzaj, mamusia mi się kazała uczyć na sprawdzian.
Mam to w dupie. A teraz pozwól, iż się wysram.
Chyba nie będziesz tutaj srał. Elo ziomka.
To ja wam nie przeszkadzam.
Mam w poniedziałek praktyki z WDŻ-u.
No i co?
Chciałabym, żebyś...
Kurde, co to było?
Ale pocisłem kloca. O fuck, utkłem. Słyszy mnie ktoś? Help, help. No cóż, chyba nikt mnie nie słyszy i nie widzi.
Może to sprawdzimy?
Nie ma takiej potrzeby. A tak w ogóle, to nie dokończyłaś swoich przemyśleń.
A tak wracając do tamtej sprawy, to chciałabym, abyś troszkę potrenowała ze mną przed tymi praktykami.